Dzień dobry. Na dzisiaj przygotowałam dla Państwa zestaw kilku ćwiczeń, które będą miały na celu poprawienie wyglądu naszych ramion, ale przede wszystkim zaopiekowanie się naszą obręczą barkową, właśnie naszymi ramionami, naszymi pięknymi łopatkami, ale również popracujemy nad otwarciem klatki piersiowej, a tym samym, chcąc nie chcąc, ujędrnimy nasze piersi. Pierwsze ćwiczenie. Będziemy robić tak zwany pajacyk chodzony, czyli odkładamy nogę i ręka do góry. Wdech, góra, wydech, dół. Wdech, góra, wydech, dół. I kilka takich powtórzeń w tempie własnego oddechu. Jeżeli ktoś ma ochotę przyspieszyć, jak najbardziej tutaj polecam. Rozgrzewamy ciało. I jeszcze dwa powtórzenia na jedną stronę, na drugą. I kończymy. Proszę Państwa, każde z tych ćwiczeń na początku proponuję robić w powtórzeniach od 5 do 7, a potem, kiedy poczujecie się już stabilnie z nimi, to kolejne powtórzenia. Możemy nawet wykonać takowych 15 do 20. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Na wdechu otwieramy szeroko klatkę piersiową, kciuki kierujemy do tyłu i na wydechu zamykamy klatkę piersiową, odwracając wierzch dłoni do siebie. I jeszcze jeden wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia, tak jak mówiłam, zaczynamy od 5 powtórzeń. I ostatnie powtórzenie. Otwieramy jeszcze raz klatkę piersiową, kciuki są skierowane do tyłu i delikatne pulsy. Tutaj już możecie poczuć to, co się dzieje w naszych ramionach. Pulsujemy sobie do tyłu. Bardzo proszę, aby nie budowało nam się napięcie tutaj w odcinku szyjnym naszego kręgosłupa. Tu jest luz, pracują ramiona. Zatrzymujemy pulsy, ręce przekładamy do dołu skierowane i teraz delikatne kółeczka w jedną stronę. Możemy zacząć od kółeczek do przodu. Jeszcze chwilkę pracujemy, kółeczka malutkie. I zawracamy, czyli robimy kółeczka w drugą stronę. Pamiętajcie o oddechu, pamiętajcie o niebudowaniu napięcia tutaj w odcinku naszym szyjnym kręgosłupa, żeby nas nie bolały potem szyje. I pracujemy. Zatrzymujemy, odwracamy ręce znowu do góry, zamykamy i teraz wydech, jesteśmy blisko, wdech, otwieramy. Wydech, wdech. Trzecie powtórzenie, czwarte, Piąte. I opuszczamy. Poluzujcie i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Na wdechu ręce znowu wyciągamy do boków naszego ciała. Odwracamy wierzchami do góry i uginamy w łokciach. Teraz dłonie kierujemy do mnie i na wydechu będziemy obniżać tylko nasze przedramiona i na wdechu je prostujemy. Wydech dół, wdech góra. Wydech dół, wdech góra. To było trzecie, czwarte powtórzenie i piąte. Zostawiamy ręce i robimy nożyce. Raz góra, raz dół. Raz prawa ręka na górze, raz lewa ręka na górze i pracujemy. Jeszcze dwa. I zatrzymujemy. Jeżeli mamy lewą rękę teraz na górze, obracamy ją przodem, podkładamy prawą rękę i robimy taką pozycję orła. I teraz na wdechu góra i na wydechu dół. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. I jeszcze dwa powtórzenia. I ostatnie. Ok. Rozplatamy ręce i nożyce. Pamiętamy, u mnie była lewa ręka na górze. Jeżeli u Państwa była prawa, to za chwilę zatrzymamy tą drugą rękę na górze. Ok. I teraz moja prawa ręka, podwijam lewą i łapię się tutaj pięknie nad garstkami. I wdech góra, wydech dół. Pracuję wdech i wydech. Wdech, wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Ok. I rozplatamy ręce, rozmasujcie sobie barki, jeżeli się spięły, poluzujcie. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Złączcie proszę dłonie z naszymi ramionami. Teraz na wdechu będziemy przybliżać i na wydechu otwierać. Wydech i wdech. Otwieramy klatkę piersiową. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I jeszcze dwa powtórzenia. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Teraz złączymy dłonie i będziemy sobie tutaj pięknie łokciami góra, dół maszerować. Oddychamy, nie robimy napięcia w odcinku szyjnym. I jeszcze chwilkę. I ostatnie powtórzenie, jedno, drugie, trzecie i luz. Kilka takich pięknych krążeń naszymi barkami, dłońmi. Starajmy się poczuć łopatki, jak one pracują. I do tyłu.
Ok, jeszcze 3 razy. Uśmiechy na twarzach to też jest dobra rzecz. I luzujemy. Poluzujcie wszystko, co się da, jeżeli gdzieś się coś napięło. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Znowu ręce będą położone na naszych ramionach i teraz będziemy na wdechu zbliżać łokcie i tak długo ciągnąć łokcie, aż się nie rozejdą i otwieramy. I znowu łączymy łokcie, idą one do góry i otwieramy. I jeszcze 3 powtórzenia. Spokojna praca, nigdzie nam się nie spieszy. I jeszcze jedno. I luz. Poluzujcie ręce. I teraz na wdechu przeniesiemy ręce do przodu i robimy takie szczypczyki. Szybciutko palce pracują. Po chwili powinniście poczuć fajną pracę w przedramionach, ale również będą nam pracowały tutaj pięknie nasze ramiona. I tak sobie chwilkę z uśmiechem na twarzy poćwiczymy. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Ja wiem, ja już też czuję to, co się dzieje w moich przedramionach i ramionach. Już by chciało się tutaj opuścić te ręce, ale jeszcze chwilę. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Rozluźnijcie ręce, poruszajcie nadgarstkami. Ok. I teraz na wdechu uniesiemy szeroko ręce i na wydechu, złączając dłonie, przenosimy na wysokość klatki piersiowej. I teraz pięknie mamy dociśnięte dłonie do siebie i kilka oddechów. Wdech nosem i wydech również nosem. Wdech, brzuch duży jak balon i wydech, brzuch bez powietrza. Jeszcze jeden wdech i na wydechu luzujemy. I ostatnie ćwiczenie będzie to ćwiczenie rozciągające nasze właśnie ramiona. Prawą rękę przenosimy i lewą tutaj pięknie przytrzymujemy, naciągamy prawą stronę, oddychamy i wydech, luzujemy. Wdech, lewa ręka i naciągamy.
I wydech, rozluźniamy. Na wdechu przenosimy prawą rękę, lewą rękę i dołączamy się tutaj pięknie, żeby rozciągnąć prawą stronę naszego ciała. Poczuć fajne rozciąganie pod pachą, w piersiowym odcinku. I na wydechu rozplatamy i druga strona, zaplatamy się tutaj pięknie. Jeżeli ktoś nie sięga dłonią do dłoni, to absolutnie nie garbi się, tylko bierze sobie jakiś pasek i na podstawie paska się tutaj pięknie łączy jedna z drugą ręką. I luz. Luzujemy i szerokim łukiem wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I ostatni wdech i wydech. I dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że tych kilka ćwiczeń sprawi Wam radość i ramiona odczują pracę, którą Państwo wykonacie. Do zobaczenia.